Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Nazbierało mi się ostatnio kilka nowości, które chciałabym Wam pokazać, więc zapraszam na haul zakupowy. Wiecie, że nie byłabym sobą, gdybym nie zakupiła kilku nowych podkładów do testowania. Byłam ciekawa, czy zmieniła się formuła Revlon Color Stay, dlatego też go zamówiłam, bo wiecie, że dodali do niego pompkę. Chciałam sobie właśnie zamówić kolor sto pięćdziesiąt Buff i muszę przyznać, że strasznie ciężko było mi go zdobyć. Jeśli chcecie, ja Wam podlinkuję aukcję na Allegro, gdzie ja go sobie zakupiłam, bo wszystkie, które oglądałam, czy sklepy internetowe, czy właśnie Allegro, był ten kolor wykupiony. Ja mam go do cery e, mieszanej i tłustej. Tak jak mówię, kolor sto pięćdziesiąt Buff. Już dzisiaj go pomacałam, nałożyłam go na buzię, na razie nie widzę, żeby formuła się zmieniła. No ale oczywiście swoje zdanie zweryfikuję w ciągu dnia, no bo wiecie, to tylko pierwsze wrażenie było. Krążyły plotki, że on ma lżejszą formułę i lżejsze krycie. No ja tego nie zauważyłam, ja już go kiedyś miałam i dla mnie formuła na razie została taka sama. Nie wiem, zobaczymy w ciągu dnia. Kolejnym, który dorwałam na promocji w Hebe, jest podkład z Gosha. To jest ten X-ceptional Wear Foundation, podkład kryjący. Niestety kupiłam go w kolorze jedenaście Porcelain. Chciałam dwunastkę, ale z racji tej promocji była wykupiona. Ale stwierdziłam, że albo dokupię sobie jakiś ciemny kolor z tego, z tego podkładu, albo po prostu będę go mieszać, albo się przybrązowię, zobaczymy, nie wiem, coś pokombinuję. Jestem go bardzo ciekawa, ma to być podkład kryjący mocno i długotrwały. Także ostatnio w Rossmannie natknęłam się na podkład jakiś nowy z Perfecty.
Zobaczymy.
Jest to Eliksir Multi-Collagen Efekt dziesięć godzin snu. Wiem, że jakiś podobny w sensie efektu dziesięć godzin snu był z Bourjois też, ale nigdy go nie miałam. No zobaczymy, jak ten będzie się sprawdzał. Jego cena to jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jeszcze był jakiś jeden inny rodzaj z tej serii. Ja sobie wzięłam ten, także to sprawdzimy. I nowiutki, świeżutki podkład z Hean, którego jestem bardzo ciekawa. Jest to Full H D Coverage Liquid Foundation Longwear Matte Finish w kolorze siedemset jeden. Będziemy go oczywiście porównywać do słynnego podkładu z Catrice, także szykujcie się na test. Jeśli chodzi o Hean, to nowością też było dla mnie, nie wiem czy nowością z Heanu, która wyszła, jest Mineral Makeup Cover and Matte Loose Powder Foundation, czyli puder sypki mineralny. Ja go oczywiście mam w kolorze najjaśniejszym, dziewięćset Porcelain. Tego cena to było jakieś chyba trzydzieści dwa złote około, plus minus dwa złote może, a tego jakieś dwadzieścia sześć. Co mam jeszcze z Heanu? Kupiłam sobie taki puder, który też jest właśnie do tego testu, który jest matujący, ryżowy i też jest high definition. Kiedy go dotykałam w drogerii, to był bardzo drobno zmielony i to w sumie mnie skusiło, bo jak wiecie, ten z Ingrid też jest taki trochę... No nie jestem z niego zbytnio zadowolona.
Ostatnio przypomniałam.
Przypomniałam sobie też o paletkach Sleek. Ja ich kiedyś posiadałam bardzo dużo, kiedy zaczął się ten cały szum z YouTube'em, kiedy w ogóle zaczął się YouTube polski tak naprawdę.
I zakupiłam sobie paletkę Sunset. Przypomniałam sobie, jakie ma przepiękne kolory, zapragnęłam ją mieć i zamówiłam. Myślę, że będzie świetna teraz do letnich makijaży. Ma kolory akurat na czasie, bo są takie borda, pomarańcze. No zakochana jestem, nie mogę się doczekać, kiedy w nią wsadzę swoje łapki. Że będzie też makijaż. Ja będąc na zakupach spożywczych zawsze muszę przejść z, na stoisko z kosmetykami też. No i w sumie dobrze, bo natknęłam się w Auchan na paletki z miyo. Cena była bardzo atrakcyjna, dlatego że taka paletka kosztowała jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a cienie pojedyncze, które były wystawione obok, kosztowały osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, a tych cieni tutaj jest pięć. I mam różne wersje kolorystyczne oczywiście, to się nazywa sześć Carnival. Takie kolory, ostatnio jestem głodna kolorów, będzie jakiś kolorowy makijaż na pewno. Druga to jest siedem Cocktail. Tu mam takie dwie kolorowe i dwie takie bardziej stonowane. To jest dziewięć Hot Brown Cold Heart. To są takie, hmm, no taka stonowana, to jest taki brą-, to są takie brązy przełamane szarością, o, tak bym wam to ujęła. I druga to są takie bardziej stonowane fiolety, czyli zero trzy Old Rose się nazywa. Z tego jestem też bardzo zakupu zadowolona. Będąc w Biedronce z kolei na zakupach spożywczych, natknęłam się na dość fajny bronzer, myślę. Jest, ma wykończenie satynowe, jest dość ciepły, ale nie jest pomarańczowy. Nazywa się dokładnie Magic Jungle Summer Bronze Powder. Myślę, że będzie to też ciekawa opcja, bo nie jest drogi, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje, także myślę, że przetestujemy w jakimś znowu tutorialu. Zakupiłam jeszcze eyeliner żelowy, Gel Eyeliner Waterproof z hean. Mam, mogę go porównać Wam do eyelinera z Bobbi Brown, który posiadałam, który był prześwietny, i eyelinera z Maybelline, który też był świetny. Także jestem bardzo ciekawa, czy faktycznie będzie wodoodporny. I jeszcze mam jakąś nowość, nową maskarę, która wyszła z Essence Volume Stylist Lash Extension Mascara with... Uh, what? Aha, ma mieć te takie, jak ja to mówię? Cićki, które przedłużają rzęsy. Będąc ostatnio w Inglocie i sprawdzając nowości, natknęłam się na krem B B lub C C, w sumie nie wiem jak, jak oni to tam nazywają. To dokładnie nazywa się Beautifier Tinted Cream, czyli barwiony krem, który ma pielęgnować. Pani powiedziała, że to ma wykończenie H D, czyli buzia jest taka piękna, wygładzona, super, powinna wyglądać i ma dużo w sobie właściwości pielęgnacyjnych. Także zobaczymy. Ja mam trzeci kolor w kolejności. Aha, oni tego nie, nie nazywają krem B B czy C C, to jest krem koloryzujący po prostu. Omijać okolice oczu, wstrząsnąć przed użyciem. Ja mam numer sto cztery, to jest trzeci w kolejności, dlatego że ta próbka te, nie miała być dla mnie, ale stwierdziłam, że z Wami ją przetestuję, także zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Z tego, co dotykałam na tym próbniku, na, rę-, na rękę sobie go nałożyłam, to miał dość ciekawe krycie nawet, także zobaczymy.
Będąc w Hebe na promocji minus sześćdziesiąt procent, zakupiłam sobie zapach, który też bardzo lubię, Gabriela Sabatini. Kosztowała trzydzieści trzy złote po promocji, jest to dwadzieścia mililitrów i jest to woda toaletowa, która na mnie bardzo, bardzo długo się trzyma. Jest to dość wyraźny zapach. Kto wie i zna, ten niech biegnie, bo chyba jeszcze do Dnia Matki ta promocja jest. Rzeczy, które udało mi się zdobyć, jest pomadka, która niestety u nas jest niedostępna. Nie wiem dlaczego, bo jest to pomadka z Manhattanu. Nazywa się Lip to Last i ma bardzo dobre opinie w internecie. Bardzo podobno długo się trzyma. Tu macie znowu kolor, tu jest taki błyszczyk. Ona kosztowała około pięć euro. Jest na pewno dostępna w D M-ie, także jeżeli mieszkacie w Niemczech, to zerknijcie koniecznie, bo podobno jest warta uwagi. To też zrobimy sobie przy okazji jakiegoś podkładu test tej pomadki. Ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać w tym haulu, jest baza, baza matująca, zmniejszająca pory z Rimmela. Jest to Stay Matte Makeup Primer. Mm, nie jestem zadowolona zbytnio z tej bazy z Lirene. Ona ma zmniejszać pory i dawać długotrwały efekt matu, ale jakoś za bardzo się z nią nie lubię. Według mnie nie daje, nie robi tego, co ma robić. Więc postanowiłam zakupić coś innego. Chodziłam wczoraj po Rossmannie, macałam różne bazy i stwierdziłam, że może ta się sprawdzi. W sumie nie, nie przeszukałam internetu, żeby znaleźć jakieś opinie na jej temat. Kupiłam w ciemno, także no, idą do mnie jeszcze dwie paletki z firmy Technic. Jedna taka bardzo kolorowa, a druga jest metaliczna. Podobno są bardzo napigmentowane. Ja już się gdzieś tam natykałam na tą firmę, gdzieś na sklepie Cocolita, na tych internetowych drogeriach. Są niedrogie, bo za jedną zapłaciłam dziesięć dziewięćdziesiąt, dlatego zakupiłam sobie dwie. Jestem ciekawa, podobno są bardzo mocno napigmentowane, zobaczymy też, zweryfikujemy jak te cienie będą, który nie jest kosmetyczny, ale z którego bardzo się cieszę, a w sumie to było marzenie mojego męża, bo napalił się na to jak szczerbaty na suchary po prostu.
W ostatnim zakupem się sprawdzać.
Jest papuga, Rozella Królewska Niebieska. Zakupiliśmy sobie papugę. Jak wiecie, mamy już kanarka Stefanka, który jest połączeniem kanarka z bastardem czy basztardem, nigdy nie wiem, muszę to w końcu sprawdzić, który śpiewa przepięknie, ale mojemu mężowi po prostu marzyła się jeszcze papuga. Byliśmy na zakupach w Majstrze pod Wodzisławiem. Jest to taki sklep, no fajny, wielo, nie wielobranżowy, to jest sklep właściwie budowlany, ale ma też w sobie dział zoologiczny. I tam dostrzegł tą papugę. Ja wiem ogólnie, że papugi skrzeczą, ale ta śpiewa. Ona bardzo ładnie śpiewa, naśladuje głosy, jest bardzo przyjazna i dla dzieci, i dla dorosłych, daje się oswoić. No jest naprawdę piękna. Jest to dość duży ptak, nie ukrywam, ale bardzo się cieszę, że ją mamy. Nie sprawia problemów, nie budzi nas, na noc przykrywamy ją kocem. Ja wam ją pokażę w przebitkach. Także teraz mamy totalnie wiosnę w domu, bo śpiewa i kanarek, i nasza Bella, Rosella.
Tutaj macie nasz ostatni zakup, czyli rozellę królewską niebieską. Takie ptaszydło nasze duże.
A tutaj Stefanek.
Także to był nasz zakup w maju, wspólny, rodzinny i no, myślę, że to była dobra decyzja. Dzieci się cieszą, no, mój mąż oczywiście <clears throat> najbardziej. Także no, jak słyszycie, głos mi trochę chwyta. U nas oczywiście znowu epidemia jest. Dzieciaki chore, zakatarzone, mnie już też coś bierze, jestem po prostu jakaś taka słaba i przymulona, że chyba się położę na chwilę. Dobra, uciekam. Dziękuję, że spędziliście ze mną czas. Mam nadzieję, że haul się spodobał. Buziaki i do następnego. Pa, pa!